Naukowcy i archeolodzy każdego roku odnajdują pod ziemią wiele niezwykłych artefaktów, które rzucają nowe światło na różne aspekty naszej historii. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich wyjątkowych znalezisk. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować i włączyć powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W ten sposób będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Gigantyczny tytanozaur. Dinozaury były niewątpliwie największymi stworzeniami, jakie kiedykolwiek chodziły po powierzchni Ziemi. Archeolodzy odkrywają różne szczątki dinozaurów od lat. Ostatnio natrafili jednak na kości dinozaura, które zmieniły nieco spojrzenie na to, jak ogromne były to stworzenia. Ta kość udowa należała do nieznanego wcześniej gatunku tytanozaura. Została wykopana w Argentynie w dwa tysiące czternastym roku. Ekstrapolując dane z samej kości udowej, naukowcy doszli do wniosku, że dinozaur musiał mieć co najmniej czterdzieści metrów długości i osiemnaście wysokości. Uwzględniając całą skórę i narządy zwierzęcia, musiało ono ważyć ponad siedemdziesiąt ton. Przypominało bardziej wielki chodzący budynek niż dinozaura. Skamieniałe uda były osadzone w skale, która ma około stu milionów lat. Oznacza to, że ten tytanozaur należał do okresu kredowego Ziemi. Możliwe, że już niedługo uda się odkopać resztę kości tego dinozaura, aby złożyć z niego cały szkielet. Wyjątkowa mozaika. Z kolei kolejne odkrycie nie byłoby możliwe, gdyby nie współczesna realizacja projektu budowlanego. W pobliżu starożytnego miejsca Zeugma w Turcji budowana jest tama. Dlatego też teren ten wkrótce zostanie całkowicie zalany. Fakt ten zainteresował archeologów, którzy zaczęli badać to miejsce, aby odkryć jak najwięcej, zanim nie będzie to już możliwe. Badacze nie byli pewni, na co się natkną, ale z pewnością nie wyobrażali sobie, że odkryją te piękne, doskonale zachowane dwie dwutysiącletnie mozaiki. Znaleziono je wewnątrz budynków z czasu, gdy miasto było znane jako Seleucja. Miało to miejsce, zanim obszar ten został zdobyty przez Rzymian i przemianowany w sześćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą.
Warunki panujące w tej okolicy zachowały dzieło sztuki tak dobrze, że można na nim wyróżnić wszystkie oryginalne kolory. Mozaiki przedstawiają postacie z tradycyjnych, starożytnych greckich mitów. Posiadanie czegoś takiego w domu było uważane za szczyt klasy i wyrafinowania w tamtej epoce. Starożytny fast food. Zwykle na myśl o fast foodach mamy w głowie podejście, że koncept ten zrodził się stosunkowo niedawno wraz z powstaniem McDonald'sa czy K F C. Jak się jednak okazuje, ludzie setki lat temu również praktykowali coś podobnego. Koncepcja ta istnieje od co najmniej dwóch tysięcy lat, a dowody na to znaleziono niedawno w słynnym zakopanym mieście w Pompejach. Prace archeologiczne w tym miejscu trwają nieprzerwanie od wielu lat. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku zespół odkrył to ciekawe, ozdobione starożytnymi freskami miejsce, którego powstanie datuje się na około siedemdziesiąty rok. Jak się okazało, była to stacja wydawania posiłków. Ktokolwiek był właścicielem lub pracował w tym miejscu, przygotowywał wcześniej posiłki w domu. Przynosił je tam, aby później je podgrzać i tanio sprzedać przechodniom. Innymi słowy, ktoś sprzedawał tu gotowe dania wykonane w starożytnym rzymskim stylu. W Pompejach znaleziono w sumie ponad sto takich obiektów. To właśnie tam biedniejsi mieszkańcy miasta mogli wrzucić coś na ząb. Podawano tam przykładowo pieczony ser i korzenne wino. Był to prawdziwy, starożytny McDonald's. Zapomniany grobowiec. Rytuał grzebania zmarłych władców i stawiania im ogromnych, wypełnionych kosztownościami grobowców z wyszukanymi maskami na twarzach jest najczęściej kojarzony ze starożytnymi Egipcjanami. Jak się jednak okazuje, coś takiego praktykowały również inne kultury. Niedawno znaleziono dowód na przeprowadzane podobne rytuały w Gwatemali w czwartym wieku. Znaleziony w mieście Waka, miejscu o wielkim znaczeniu dla Majów, nieodkryty wcześniej grób pochodzi z około trzysta pięćdziesiątego roku. Na pierwszy rzut oka było jasne, że grób należał do kogoś, kto posiadał wiele bogactw i był przy władzy. Jednak to dopiero obecność medalowej, malowanej jadeitowej maski wyraźnie zidentyfikowała zmarłego jako ówczesnego króla. W tradycjach starożytnych Majów królowie byli jednocześnie żywymi bogami i byli traktowani jako tacy nawet po śmierci.
Niestety, w grobowcu nie znaleziono wystarczających informacji, aby jednoznacznie zidentyfikować tego monarchę. Możliwe, że osoba ta była królem o imieniu Chan Ak, który rządził na początku czwartego wieku i był znaczącą postacią w rejonie. Zarówno maska, jak i szczątki króla zostały pomalowane na jasny odcień czerwieni z powodów, których współcześni archeolodzy jeszcze nie ustalili. Najstarsze wino na świecie. Mówi się, że wino im starsze, tym lepsze. Czy więc archeolodzy znaleźli właśnie najlepsze wino na świecie? Ta najstarsza nieotwarta butelka wina została odkryta w jednym z niemieckich miast. Wciąż jest dobrze zapieczętowana i ma około tysiąc sześćset lat. Woskowa uszczelka jest nadal szczelna i nie przepuściła ani powietrza, ani wilgoci. Dzięki temu płyn w jej wnętrzu jest przynajmniej teoretycznie nienaruszony. Mimo tego naukowcom i ekspertom udało się oprzeć pokusie otwarcia trunku, odkąd został on odkryty w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku w starożytnym rzymskim grobowcu. Grobowiec należał do byłego rzymskiego legionisty, więc wino było prawdopodobnie darem, który miał mu towarzyszyć w jego podróży w zaświaty. W sumie znaleziono tam sześć butelek, ale tylko w jednej nadal znajdował się płyn. Samo to jest już dość niezwykłe. Butelka wykonana jest ze szkła, a starożytne rzymskie szkło było znane ze swojej kruchości. Naukowcy doszli do wniosku, że wino można prawdopodobnie nadal wypić bez szkody dla zdrowia pijącego. Ostrzegli jednak, że jego smak prawdopodobnie nie będzie jakiś zachwycający. Prehistoryczne spodnie. Zastanawialiście się kiedyś, od kiedy ludzie zaczęli nosić spodnie? Wiemy, że nasi starożytni przodkowie woleli ubierać się w różne suknie, peleryny, tuniki, rajstopy i togi. Kiedy więc to spodnie stały się domyślnym ubiorem dla ludzi? Wydaje się, że miało to miejsce znacznie wcześniej niż początkowo sądziliśmy, bo około trzy tysiące lat temu w Chinach. Te postrzępione spodnie zostały znalezione w grobowcu w zachodnich Chinach w dwa tysiące szesnastym roku. Wyglądają one bardzo podobnie do odzieży, którą nosimy obecnie. Nogi są skrojone na prosty krój, a wzmocniony obszar w kroku sugeruje, że zostały one zaprojektowane z myślą o osobach jeżdżących konno.
Możemy nawet przypuszczać, że jedynym powodem, dla którego wynaleziono spodnie, było zapewnienie ochrony delikatniejszym częściom anatomii człowieka podczas jazdy konnej. Dlaczego więc w Europie spodnie pojawiły się znacznie później, skoro i tam jeżdżono przecież konno? Zamrożony ptak. Lód to niewątpliwie świetny konserwant natury. Jeżeli cokolwiek zostanie pochowane w lodzie, szczątki będą w stanie zachować się na znacznie dłużej, niż gdybyśmy zakopali je w ziemi. Kiedy łowcy skamielin znaleźli tego skowronka uwięzionego w wiecznej zmarzlinie północno-wschodniej Syberii w dwa tysiące dwudziestym roku, założyli, że został on tam uwięziony kilka tygodni lub kilka miesięcy temu. Wysłali go do testów dla pewności i byli zdumieni, słysząc, że ciało tego ptaka ma w rzeczywistości ponad czterdzieści sześć tysięcy lat. Są to najstarsze, tak dobrze zachowane szczątki ptaka, jakie kiedykolwiek odnaleziono. Gatunek ten jest przodkiem współczesnego gatunku skowronka rogatego, chociaż istnieje pomiędzy nimi kilka różnic wizualnych. Fakt, że zamarzł on w jednym kawałku, a nie rozkładał się i rozpadał przed zamarznięciem, dowodzi, że lód musiał go pokryć niemal natychmiast po śmierci. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!